Grupa Kasi do przodu. 3 miesiące przygotowań, jak zapanować nad chaosem. Tak jest w teatrze, w operze, czyli bardzo wiele elementów, czynników, żeby w końcu powstał spektakl, czyli pełna kontrola.
Nie byłoby to możliwe, gdyby nie nasi wspaniali partnerzy, gdyby nie STOART, gdyby nie Fundacja Most the Most.
Мені дуже приємно, що ми, Харківський театр опери та балету, сьогодні мають змогу і мають запрошення від Польського інституту музики і танцю прийняти участь у такому дуже важливому проєкті, на мій погляд, як опера «Запорожець за Дунаєм» Гулака Артемовського.
Są takie programy w życiu każdej instytucji, które sprawiają, że jeszcze bardziej wierzymy w to, co robimy. Wystawienie opery Zaporożec za Dunajem z dziećmi z Ukrainy jest właśnie takim doświadczeniem. Energia, wiara, nadzieja i wydaje mi się też miłość, które płynęły z tego projektu, sprawiły, że wszyscy, zarówno uczestnicy, dzieci, realizatorzy, jak i organizatorzy tego wydarzenia, mamy taki zastrzyk optymizmu, który mam nadzieję, że pociągnie nas jeszcze przez wiele miesięcy, aż do szczęśliwego zakończenia tej wojny, która jest tak bardzo trudna i tak bardzo dotknęła właśnie dzieci, którym tym właśnie projektem pomogliśmy.
Dzięki doświadczeniu budowania wspólnie spektaklu z bardzo, bardzo wielu elementów, w momentach prób prawie totalnego chaosu dojść do finału, czyli zebrać to wszystko razem, że nagle wszystko ma sens i dzieci dostały znowu odpowiedzialność. Potrafią same kontrolować ten świat. Świat, który stworzyliśmy razem przez 3 miesiące pracy w Ossa.
Otrzymaliśmy wspaniałe zaproszenie od Narodowego Instytutu Muzyki i Tańca, aby dołączyć do grupy osób, które będą przygotowywały przedstawienie z dziećmi w Ossie. Właściwie nie zastanawialiśmy się ani chwili, dołączyliśmy do tego teamu i powstało coś absolutnie niezwykłego.
Jesteśmy wzruszeni, że mogliśmy być częścią tak wyjątkowego projektu. Zarówno STOART, jak i SKAPR, organizacja zrzeszająca 56 stowarzyszeń z całego świata dbających o interesy artystów. To właśnie dzięki wsparciu SKAPR-u w projekcie mogli uczestniczyć wspaniali, wybitni artyści z Charkowa.